Witam serdecznie, Marek Gozdur, Manitou Polska, targi Agro Show 2019. Zapraszam, prezentacja stanowiska Manitou. Na pierwszym froncie widzą Państwo ładowarkę teleskopową Manitou, model MLT 840 z silnikiem John Deere'a o mocy 145 koni mechanicznych, wysięg 8 metrów, udźwig maksymalny 4 tony. Na drugim planie maszyna MLT 737. Maszyna wyposażona w silnik Deutza, 130 koni mechanicznych, wysokość ramienia 7 ton, udźwig 3 tony 700. Oczywiście wersja premium, klimatyzacja, Easy Connect System, fotel pneumatyczny, radioodtwarzacz, światła drogowe i światła robocze LED. Następna maszyna jest to nowość, jest to ładowarka przegubowa teleskopowa Manitou, model MLAT 516, wysuw 5 metrów, udźwig roboczy na poziomie tony 600. Maszyna wyposażona w silnik Deutza o mocy 75 koni mechanicznych. Następna nowość, ładowarka przegubowa Manitou, model MLA, seria 3, 35-konny silnik, dwie prędkości jazdy, blokada mechanizmu różnicowego, dwa siłowniki do podnoszenia ramienia, udźwig destabilizujący tonę 600, udźwig roboczy tona 200. Ostatnią maszyną z lewej naszej strony jest to model Manitou SL 1650R, ładowarka burtowa. Moc silnika 69 koni mechanicznych, udźwig destabilizujący 1,5 tony, udźwig roboczy 750 kg. Maszyna wyposażona, tak jak powiedziałem, w silnik Yanmara o mocy 69 koni mechanicznych, waga robocza maszyny 2 tony 777. Następna maszyna jest to model MLT, model 625, 75 koni mechanicznych, wysuw 6 metrów, udźwig maksymalny 2,5 tony. Bardzo fajna, kompaktowa maszyna z silnikiem Kuboty z napędem hydrostatycznym, skierowana dla klienta, który potrzebuje mniejszych parametrów dźwigowych i mniejszych gabarytów maszyny. Następny model jest to model MLT 733 z silnikiem 115-konnym, silnikiem Deutza, wysuw 7 metrów, 3 tony 300 udźwigu, mechaniczna skrzynia biegów, 3 tryby pracy, jeżeli chodzi o koła, bardzo fajna i popularna maszyna w rolnictwie. Ostatnią maszyną, którą prezentujemy, jest to model MLAT, czyli ładowarka przegubowa teleskopowa z silnikiem o mocy 145 koni mechanicznych, wysuw 5 metrów, udźwig roboczy maszyny 3 tony 300. Jeżeli chcieliby Państwo zapoznać się z pełną naszą ofertą, zapraszamy do kontaktu z naszymi dealerami w Polsce. Dziękuję bardzo.